Witam Was, moi drodzy, z osady opuszczonej w Albanii. Nazywa się ta wieś Kurbnesh. Jest to stara osada poszukiwaczy złota. Gdzieś tu podobno była kopalnia. Także miasto jest totalnie wymarłe. Maksymalnie. Zobaczcie, jak tu tutaj wszystko wygląda. O. Totalne, totalne zadupie. Praktycznie koniec świata, można rzec. Jest to e, za Reszem jakieś pięćdziesiąt kilometrów. Dla tych motocyklistów, którzy chcieliby tu przyjechać, zwiedzić, zobaczyć, no, ważne jest, jaka jest droga. Droga jest szutrowa, droga jest ciężka, zaraz wam pokażę, ale nie jest to jakiś tam hardcore, zaraz zobaczycie, na jakich dwóch motocyklach razem ze mną przyjechali tu koledzy z warszawskiego klubu motocyklowego Synowie Północy. Przyjechali, dali radę na motocyklach naprawdę nisko zawieszonych. Jeden z nich to B M W K siedemdziesiąt pięć R T, a drugi to Harley Davidson.
Typowo motocykl do miasta. Poradził sobie, przejechał. Także tak. Przestaję truć, odwracam kamerę, pokażę Wam, jak ta osada tutaj wygląda. Jakbyście byli ciekawi, przyjedźcie tu, jeżeli lubicie klimaty opuszczonych wiosek, opuszczonych miast. To jest to coś dla Was. Zapraszam Was gorąco, odwracam kamerę i już przespaceruję się główną ulicą Westernową. Pierwsze budynki w Kurbnesh tak wyglądają. Tutaj wygląda, jakby ktoś tu sobie jakiś kanał zbudował do naprawiania samochodów. E, tam jakaś rura wystaje, nie wiem, czy to od klimatyzatora, czy od e, jakiegoś tam e, ogrzewania. No ale widać, że tutaj ludzie mieszkają. Napotkaliśmy gościa z dwoma krowami. Pokazał nam, że tam dalej nie ma drogi, więc zawróciliśmy, przejechaliśmy tutaj do, o, na ten wjazd cały. Ktoś tu sobie winogronka hoduje. O, tutaj jakieś partia swoje hasła zamieszczała. No i panowie i panie, sprzęty, któryśmy, którymi przyjechaliśmy, pokażę wam z bliska. Także dla tych histeryków, którzy twierdzą, że się nie da, że trzeba przynajmniej samochód terenowy mieć albo nie wiadomo co, pokazuję dzielnych kompanów w podróży, Mariusz i Robert, i maszynę. Zobaczcie, jak to jest zawieszenie. Tam prześwit jest do miasta. Przyjechał, dał radę. Także jeszcze raz mówię, nie histeryzować, wsiadać na motocykle, jechać. Halo? Kolejne opuszczone budynki. Szkoda, tak umiera życie, tak umierają marzenia, tak umiera wszystko. Nie wiem, czy wyczerpano złoto, czy tu było złoto, czy nie było. Skoro tak osada była wybudowana, to pewnie coś tam wydobywali. O. Nie będę się rozpędzał tam dalej po całej tej osadzie, ponieważ każdy, kto jest zainteresowany tego, tego typu tematyką, przyjedzie do Albanii, zobaczy sobie, na pewno, na pewno dotrze tu. No droga dłuży się troszeczkę, bo jest, no wiadomo, szutrowa, kamienista, tak jak tu widzicie. No ale nie jest jakaś tam hardkorowa. Można śmiało, śmiało tutaj Przylecieć. O, domy opuszczone. Wszystko marnieje. Także tak to. Główna ulica, jak na westernie. Może się i pojedynkowali tu kiedyś. No i dobra, spadamy, bo zachód słońca mamy za jakieś dwie godziny. Te trzydzieści kilometrów przez góry musimy jakoś tam wrócić. No po takiej gównianej drodze. Także tak to. Zapraszam na kolejne filmy, na kolejne relacje. Motovlog versus z Albanii, wieś Kurbnesh, opuszczona osada poszukiwaczy złota. Trzymajcie się cieplutko. Na razie.